Patrząc na postawę dzieci, możemy się dużo nauczyć od nich w naszej relacji do Boga Ojca. Niedawno usłyszałam takie świadectwo. Wydarzyło się to w Lourdes. Pojechali tam rodzice z dwójką małych dzieci, dziewczynką i chłopczykiem. Dziewczynka była na wózku inwalidzkim. Chłopiec miał około czterech lat. Rodzice tłumaczyli mu, dlaczego tam przyjechali. Przyszliśmy tutaj, by modlić się do Matki Bożej. Ona jest Matką Boga i ona może wstawić się, żeby twoja siostra była uzdrowiona. Ten chłopiec wziął to sobie do serca, bardzo się ucieszył i modlił się. Modlił się za tą swoją siostrzyczkę. Poszli do groty, poszli do basenów. Chłopiec nieustannie się modlił. Cuda w Lourdes bardzo często zdarzają się podczas adoracji. Jest tam bardzo duży plac i księża idą z Najświętszym Sakramentem i błogosławią tym, którzy są chorzy. Rodzina tamta udała się na ten duży plac. Rodzice tłumaczyli temu małemu chłopczykowi nadal: zobacz tam, zobacz, to jest Jezus, to jest Syn Maryi i to jest ten, który może uzdrowić twoją siostrę, tylko musisz go o to naprawdę poprosić. Chłopiec znowu wziął to sobie do serca. Uwierzył, że się tak stanie i modlił się. Szedł ksiądz z Najświętszym Sakramentem, każdego błogosławił, podszedł do tej małej dziewczynki na wózku inwalidzkim, pobłogosławił ją i poszedł dalej. Chłopczyk popatrzył na siostrę i, i pyta się: jesteś uzdrowiona? Jesteś uzdrowiona? Ona mówi: nie. Wiecie, co ten chłopiec zrobił? Odwrócił się, popatrzył na Najświętszy Sakrament i powiedział: idę, powiem o wszystkim twojej mamie. Ksiądz to usłyszał. Wrócił się z Najświętszym Sakramentem do tej dziewczynki, pobłogosławił ją i ona w tym momencie została uzdrowiona.